Hej moi drodzy, z tej strony jak zwykle Wasza PolishNotes i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Ciekawe pomysły na pierwsze strony zeszytów, gdzie pokażę Wam kolejne pomysły na jeszcze inne przedmioty. Mam nadzieję, że moje projekty Wam się spodobają. Jak zwykle są one dostępne na dysku, które załączę w linku w opisie. Zachęcam również do zobaczenia moich notatek z biologii do matury, które możecie u mnie zakupić. A ja przechodzę od razu do rzeczy. Zaczniemy sobie od religii i bardzo prostego projektu. Prosiliście o niektóre prostsze okładki i to jest właśnie jedna z nich. Jak widzicie sami, na mojej okładce religijnej zagości serce w cierniowej koronie, czyli symbol ściśle związany z religią chrześcijańską i nie będzie to jakiś trudny projekt, wystarczy, że obrysujecie takie oto serduszko z cierniami dookoła, a dodatkowo postanowiłam zrobić takie promienie, których efekt zobaczycie już za chwilę. Najpierw obrysowujemy wszystko po kolei, a następnie każdy z elementów bez wyjątku koloruję na czerwono. Użyłam do tego mojego ulubionego czerwonego brushpena. Mam też go również w wersji czarnej, ale używam nieco rzadziej niż właśnie ten czerwony. Jak sami zresztą tutaj widzicie, ta czerwień jest bardzo, bardzo intensywna i wystarczy użyć dosłownie jednego koloru, jednego mazaka, żeby zrobić całą okładkę. To, co ja teraz robię, jest oczywiście dla Was opcjonalne, ale mimo to nadaje tej całości takiego fajnego, błyszczącego finiszu. Wzięłam mój ukochany biały długopis żelowy. Oczywiście linki do wszystkich produktów, których użyłam w tym filmiku, znajdziecie w opisie, także do tego długopisu. No i co ja tutaj z tym długopisem zrobiłam? Po prostu robię kreski. Robię kreski w miejscach, które wydają mi się po prostu em, najbardziej oświetlone, takie, które by nadały po prostu blasku całej stronie. Jest to bardzo fajny zabieg, który, jak zresztą sami zobaczycie, stosuję cały czas, bo nie musicie być ekspertami, prawda, miłośnikami plastiki, żeby po prostu zrobić taki jakiś podstawowy światłocień, który nadałby trójwymiarowości takowej okładce. Jak widzicie sami, projekt bardzo prosty do wykonania, może zająć całą stronę albo mniej, mimo to myślę, że jest warty Waszej uwagi. A ja przechodzę tym razem do fizyki. Tutaj muszę przyznać, że mój projekt wyszedł za mały w porównaniu do mojej strony B pięć. Użyłam po prostu za małych kubeczków, żeby zrobić moje kółka, które są nieodzowną częścią mojego pomysłu na okładkę w tym roku.
Po prostu Wy możecie użyć albo jakiegoś małego talerzyka, albo bardzo dużych kubłów, w których Wasi rodzice piją kawę, albo po prostu cyrkiel. Tylko zróbcie większe kółka niż ja. Tak czy siak sam zamysł bardzo mi się podoba i uważam, że efekt końcowy wyszedł naprawdę w porządku. Tutaj chodzi o to, że fizyka łączy dwa elementy, ponieważ łączy nam tą całą magię, że to wszystko, co nas otacza, się w jakiś sposób dzieje i jakoś te siły są opisane, a jednocześnie są to rzeczy takie codzienne, jak na przykład, nie wiem, skaczecie, pijecie, czy cokolwiek robicie, to jest nasza rzeczywistość, więc ta okładka będzie łączyć właśnie rzeczywistość i magię, czyli te dwie części składowe, z których powstaje fizyka. I ta właśnie okładka o tym będzie. Najpierw zrobimy sobie rzeczywistość i tutaj, jak widzicie, używam mojego czarnego brushpena z tej samej firmy, co ten czerwony, który przed chwilą pokazywałam, ponieważ tak jak zresztą ten czerwony daje bardzo fajny, nasycony efekt, ta czerń jest fajna, taka niewyblakła, a jak widzicie, drugi koniec tego brushpena jest taki szarawy, więc nawet jeśli byście się uparli, można stworzyć fajny gradient. Jako że rzeczywistość przynajmniej mi kojarzy się z takimi sztywnymi formami, zasadami, czymś takim bardzo uporządkowanym, to po lewej stronie postawiłam na figury geometryczne. Mamy tutaj romby, trójkąty, kwadraty, tak jak u Dawida Podsiadło w piosence. Kół tam u Dawida nie było, ale ja mam koła. A po prawej, tam gdzie mamy magię, postawiłam na takie zawijaski, kropelki, tego typu finezyjne wzorki, które poniekąd są takie bardzo ekspresywne i dają jakiś taki efekt pozytywnej energii, czy jakiś taki coś wybuchającego po prostu. Dookoła postawiłam również na figury geometryczne i zawijasy, żeby było widać, jak po prostu to wszystko wybucha, jest dookoła nas i jest po prostu nieodzowną częścią naszego świata. Kurczę, taka filozoficzna ta okładka wyszła. No a w środku tą częścią wspólną jest właśnie fizyka. To co, moi drodzy, czas na kolorowanie. Teraz przyszła pora na kaligrafię, która również nie jest obowiązkowa, bo oczywiście możecie chwycić za cienkopis i zrobić ten napis drukowanymi albo pisanymi literami, ale ja nie mogłam sobie odpuścić frajdy z małego handletteringu, więc wzięłam mój ukochany Pentel Touch, który doskonale znacie z mojego kanału, jak mnie obserwujecie, i po lewej stronie tworzę napis rzeczywistość, a po prawej napis magia. Do pokolorowania tej strony tytułowej użyję moich ukochanych brushpenów. Tutaj akurat biorę Tombowa w łapę i robię żółty napis fizyka, Ale zobaczycie również, że korzystałam z brushpenów Zebra Mildliner, które uwielbiam, wielbię i mówię o tym w każdym odcinku. Także jeżeli będziecie szukać sklepu, gdzie takowe zakupić, to oczywiście zalinkuję w opisie. Plusem jest właśnie to, że te elementy na tej okładce są bardzo małe, także nie ma coś się co martwić, że na przykład taki mazak zostawi jakieś takie brzydkie maźgi. Wiecie, jak na przykład kolorujecie mazakiem i chcecie zrobić fajną taką jednokolorową, stałą fakturę, a jednocześnie widzicie, że widać maźgi i wszystkie możliwe kierunki, w których po prostu ruszaliście końcówką takiego mazaka. Ja tego strasznie nie lubię, nie trawię tego, dlatego wybieram tylko te okładki, gdzie wiem, że takiego mazaka będę mogła bezproblemowo użyć i nadal będę zadowolona z efektu końcowego. Jako taki mały bonusik i znowu coś nieobligatoryjnego, żeby dodać jeszcze więcej takich wybuchów, fajerwerków i tak dalej okładce, postanowiłam niektóre zawijasy ozdobić paskami, serduszkami, gwiazdkami w środku. Użyłam do tego cieńszego cienkopisu. Środek zaś, tą moją część wspólną, koloruję po prostu na kolory, których mi w okładce brakowało. W tym przypadku jest to różowy, taki czerwonawy i niebieski, co również mogłoby symbolizować dwa bieguny magnesu. Ho, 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 patrzcie jak inteligentnie, nawet w sumie dopiero teraz sobie zdałam z tego sprawę, ale nieważne. Myślę, że sama okładka wyszła jak najbardziej fajnie, tylko tak jak mówię, musicie zrobić ją deczko większą. Często prosiliście mnie w komentarzach o język francuski, dostałam także kilka wiadomości prywatnych na Instagramie, a ja waszych próśb słucham, więc teraz robimy prostą okładkę do języka francuskiego, która mi się tak de facto kojarzy z perfumami, ponieważ takie francuskie perfumy są często uważane za luksusowe i jakoś wiecie, jak sobie pomyślicie o takiej, nie wiem, francuskiej pani, takiej może lekko przystarszawej, która jest w tym takim futrzanym szaliku, najprawdopodobniej ma pieska pudelka i używa właśnie perfum w takiej tradycyjnej, starej buteleczce z pompką. Jest to już rzadko spotykany widok, a mimo to jakoś mi się z Francją kojarzy. Jak zwykle robię obrys cienkopisem, a następnie zabieram się za napis, który zrobiłam fioletowym brushpenem. Ma on również delikatny gradient, a żeby nadać mu głębi, wzięłam mój najcieńszy możliwy cienkopis. Możecie też wziąć cienki długopis do ręki i zrobiłam delikatne obrysy. Postanowiłam również podkreślić całą linię, która idzie, powiedzmy, tego zapachu dookoła pokoju, żeby po prostu faktycznie zaznaczyć i pokazać, że są to perfumy, które ktoś, najprawdopodobniej to starsza pani, je przed chwilą psiknęła.
Ta strona w porównaniu do poprzedniej zostanie pokolorowana kredkami z Bica, które już znacie z poprzedniego odcinka. Jestem absolutnie nimi zachwycona i fakt, że już robię drugi odcinek i korzystam tylko z tych kredek, myślę, że <laughs> pokazuje, jak bardzo je lubię. Robię również delikatny światłocień w końcu. Niektóre elementy tej naszej buteleczki perfum są metalowe, a same perfumy będą miały bardzo ładny fioletowy odcień, tak jak zresztą sam napis francuski. Co znajdzie się w środku tej buteleczki z perfumami, żeby tak łyso nie było, to słówka, które jeszcze pamiętam z języka francuskiego i zapiszę je brushpenem, żeby nadać takiej finezji temu, co tam jest napisane. Uczyłam się francuskiego cztery lata i o ile jeszcze coś tam zrozumiem, jakieś takie losowe słówka, to już sama za dużo bym powiedzieć nie potrafiła, ale to się zmieni. Jak znajdę tylko jakiś wolny czas, nie wiem kiedy to będzie, ale znajdę, to wrócę do tego francuskiego, bo to bardzo fajny język. Możecie mi dać w komentarzu, jakich języków uczycie się w szkole, zapewne angielskiego, chociaż kto wie, może ktoś mnie pozytywnie zaskoczy i poda jakiś ciekawy język. Koniecznie dajcie mi znać, bo jestem bardzo ciekawa. I moi drodzy, naszą francuską okładkę mamy gotową. Jest to bardzo, bardzo fajny projekt. A teraz przechodzę do kolejnego języka, tym razem hiszpańskiego i będzie to line art. Wiem, że line arty lubicie i często powtarzaliście na swoich stronach tytułowych, na przykład jak robiłam line arta z polskiego, więc tym razem postawiłam na hiszpański. Przypominam, że możecie się dzielić swoimi okładkami, które zostały zainspirowane jednym z moich filmików właśnie albo na Instagramie, albo na innych platformach społecznościowych. Śmiało mnie oznaczajcie, a ja wrzucę je na mojego Instagrama czy Facebooka. Także gorąco Was zachęcam do próbowania swoich sił. Ten line art nie jest trudny, zapiszcie sobie najlepiej ten filmik i spowolnijcie jego tempo, a następnie róbcie ze mną byczka krok po kroku. Tak, jest to byk, czyli taki powiedzmy symbol Hiszpanii. Wprawdzie teraz już się walczy o to, żeby korridy nie było i jestem zresztą jak najbardziej za. Nie lubię, jak jakiekolwiek zwierzątka cierpią, więc tym razem bykom się również należy święty spokój. Mimo to byki nie zostaną jakoś wymazane z historii Hiszpanii, więc myślę, że nadal ten motyw na naszej okładce może jak najbardziej być użyty.
Przy okazji robienia byka zrobiłam bardzo fajny, wychodzący mu poniekąd z nosa napis Español i nasza okładka już jest gotowa. Jak widzicie, jest to bardzo fajny, a nie trudny do wykonania pomysł. Oczywiście, jak zwykle, zalecam najpierw zrobienie szkicu ołówkiem, tak jak, jak widzicie sami robię to ja, potem małe mazu mazu i już gotowe. Ja przechodzę teraz do historii. Postanowiłam zrobić tym razem coś związanego ze sztuką, więc zrobimy sobie dziewczynę z perłą. Na spokojnie nie będziemy odtwarzać jeden do jednego tego wielkiego dzieła, tylko zrobimy taki prościuteńki rysuneczek. Zrobimy dosłownie obrysy czarnym mazakiem, a następnie pokolorujemy resztę kredkami. Co jedyne polecam, to podzielenie sobie takiego rysuneczku na sekcje kolorystyczne. Ja tak, jak widzicie sami, zrobiłam i nawet opisałam sobie delikatnie ołówkiem, jakiego odcienia, na przykład niebieskiego czy brązowego chcę użyć, żeby uzyskać jak najbardziej autentyczny efekt, ale żeby jednocześnie ta nasza dziewczyna z perłą została jak najbardziej prosta i łatwa do zrobienia. I tutaj, jak sami widzicie, te powierzchnie do pokolorowania są znacznie większe niż w przypadku naszej okładki do fizyki, więc to jest właśnie ten moment, kiedy kredki wkraczają do akcji. Staram się tylko przyciskać je jak najmocniej, żeby uzyskać ten efekt jednolitości, żeby biała kartka nie przebijała spod spodu i wtedy wierzcie mi, że efekt będzie naprawdę fajny, ale jeśli chcecie zrobić tą okładkę mazakami czy na przykład farbami, też nie ma problemu. Bardzo lubię, jak ruszacie głową i pokazujecie mi efekty waszej wyobraźni. Jestem troszkę zła, że wybrałam dwa różne odcienie tych brązowych kredek. Mam tutaj na myśli fakt, że ten odcień bardziej po prawej brązowego jest zimnym odcieniem, a ten po lewej jest odcieniem ciepłym, co troszkę mi przeszkadza, ale Wy, jeśli macie na przykład więcej kredek niż ja, możecie nauczyć się na moim błędzie i właśnie zrobić to w jednej tonacji ciepłej albo zimnej, to już zależy od Was. Aby dodać mimo wszystko trójwymiarowości temu rysunkowi dwa D, postanowiłam użyć mojego ukochanego szarego Mildlinera, żeby zrobić delikatny obrys. Taki dosłownie bardzo subtelny cień i ten sam cień zastosuję na moim prostym napisie historia. Są to litery drukowane, także łatwiej się już, kochani, nie da. Mimo to polecam troszkę z nimi poszaleć. Możecie tworzyć różnego rodzaju światłocienie, możecie użyć innej czcionki. Ja tutaj postanowiłam zrobić taki zwykły, tradycyjny zielonkawy napis i użyłam do tego koloru takiego zielonego morskiego. Czy to był dobry wybór? Nie wiem, bo myślałam, że jednak ten kolor będzie nieco inny, Ale sam efekt końcowy jak najbardziej uważam, że jest satysfakcjonujący i jest to znowu fajna, nietrudna okładka do zrobienia. A teraz, moi drodzy, pewnie coś, na co wielu z Was czekało, czyli angielski i to jaki angielski w stylu Harry'ego Pottera. Jakoś tak naszła mnie ochota na zrobienie okładki właśnie w stylu Harry Potterowym, nie wiem, czy tak można powiedzieć. Tak czy siak zrobimy wózek, który Harry używał jadąc do Hogwartu i przekraczał nim mur peronu dziewięć i trzy czwarte. I jako że ostatnio powtórzyłam sobie pierwszą część zapewne i waszej ulubionej serii, to właśnie przypomniał mi się ten moment z Hedwigą i wjeżdżaniem wózkiem w ścianę, także tym razem zrobimy taką właśnie okładkę. Jak zwykle najpierw zrobiłam szkic, ponieważ nie są to łatwe rzeczy. Najpierw mi w ogóle kółka wyszły nierówne, potem jakiś inny element, a zrobienie najpierw takiego wstępnego szkicu pozwala Wam uniknąć takich błędów potem. Jak widzicie, na dole zrobiłam szalik w stylu Gryffindor. Musiałam go zrobić już teraz i wcześniej go pokolorować, zanim w ogóle zrobiłam jego obrys, bo niestety te jasne brushpeny mają tendencję do rozmazywania się, jeśli na przykład połączę je z jakimś takim równie rozmazującym się cienkopisem. Ten czasami ma dobre momenty, ten czasami nie. Tutaj już byłam troszkę przestraszona, więc postanowiłam najpierw pokolorować mój szalik, a potem dopiero zrobić jego obrys. Kolor szalika może być oczywiście obojętny, może być na przykład w kolorze waszego ulubionego domu, ja Wam nie zabronię, ale jako że jest to wózek Harry'ego i w środku jest Hedwiga, postanowiłam zrobić go w kolorze Gryffindoru. Tutaj zrobiłam pewnego rodzaju błąd, o którym mówiłam w pierwszym odcinku. Użyłam brązowego brushpena z Mildlinera, który może nie byłby najgorszym pomysłem, ale potem zaczęłam kombinować z cieniami, z mazakami, nałożyłam ich bardzo dużą ilość na tą walizkę i tak do końca nie byłam przekonana, czy dobrze mi to wyszło. Mimo to, jak teraz patrzę z perspektywy czasu na tą okładkę i na samą walizkę, to summa summarum aż tak źle nie wyszło i tak jak zwykle mówię, możecie się po prostu nauczyć na moich błędach i nawet zrobić tą stronę w wersji dwa D i nie dodawać jakichś dziwacznych światłocieni, jak czasami robię to ja. Hedwiga jest bielutka, także nawet nie trzeba się martwić o jej kolorowanie. Tutaj tylko właśnie zajęłam się jej klatką i resztą samego wózka. A żeby strona nie była taka pusta, to postanowiłam dookoła zrobić jeszcze symbole, które mi się z Harrym Potterem kojarzą. Mamy na przykład ponownie nasz gryffindorowy krawacik, mamy różdżkę, mamy mapę, mamy złotego znicza, okulary a la Harry'ego.
Mamy również y, małą taką, mały taki piorunek, także tych symboli możecie nawet narysować jeszcze więcej, jeśli tylko macie na to ochotę. Uważam, jest to bardzo dobry pomysł i im więcej, tym lepiej. Także jeśli macie jeszcze jakieś pomysły na jakieś symbole, koniecznie je zróbcie, a potem oznaczcie mnie pod swoim dziełem. Tak prawie wygląda efekt końcowy. Zostało mi tylko delikatne podkolorowanie mapy, którą zrobiłam jednak kredką, ponieważ chciałam, żeby ten kolor był naprawdę taki delikatniutki, nie rzucający się w oczy. Ma to być tylko lekko podstarzona mapa, a nie ma być cała taka żółta, jak powiedzmy ten złoty znicz. Także jak najbardziej możecie mieszać techniki, co zaraz Wam zresztą zaprezentuję na naszej ostatniej w tym odcinku okładce. Ostatnia strona tytułowa, pierwsza strona dzisiejszego odcinka, jak zwał, tak zwał, to znowu coś nowego, czego na tym kanale jeszcze nie było. Jest to ponownie spełnienie Waszej prośby. Będzie to strona tytułowa do zeszytu z plastyki czy zajęć artystycznych. Będzie to bardzo prosty projekt, myślę, że bez problemu go wykonacie, a jeśli nie, albo na przykład potrzebujecie ten rysunek mieć cały czas przed oczami, to pamiętajcie, że macie dostęp do mojego darmowego dysku, a link znajdziecie albo w opisie, albo przy piętym komentarzu. I tutaj postawiłam na bardzo prostą paletkę do mieszania farb. Samą taką używałam na przykład u siebie w podstawówce czy na dodatkowych zajęciach z plastyki i Wy pewnie też taką używaliście, no albo może i nie, nie wiem. Tak czy siak ponownie robimy obrys cienkopisem i na mojej paletce będzie znajdował się sam napis plastyka. Będzie on w formie takich rozproszonych farb w różnych kolorach. Tak jak macie farby na takiej paletce, tak my mamy napisy. Albo inaczej farby w kształcie napisu. <laughs> Tak to można nazwać. I ponownie zrobimy taką mieszankę, jeśli chodzi o technikę, ponieważ do pokolorowania samej paletki użyję brązowej kredki. Stwierdziłam, że naprawdę jest tego za dużo i trochę się boję, więc po prostu użyję kredki do zrobienia paletki, bo jest to powierzchnia największa, a te mniejsze elementy, takie jak właśnie ten napis, czy pędzle, które znajdują się na dole. Zaraz Wam zresztą zdradzę, jaką funkcję będą pełnić te pędzle na dole. Tak czy siak reszta zostanie pokolorowana zakreślaczami w nasyconych kolorach, ewentualnie brushpenami też może być. Ja tutaj akurat użyłam zakreślaczy Stabilo, które tutaj się sprawdziły naprawdę dobrze i jestem bardzo zadowolona z efektu.
Aby ponownie nasza paletka wyglądała na bardziej trójwymiarową, to dół pokolorowałam czarnym zakreślaczem ze Staedtlera. Naprawdę nie macie pojęcia, jak czarny zakreślacz przydaje się w codziennym życiu. I to nie tylko do kolorowania, ale też na przykład do zamazywania ważnych informacji na dokumentach, które chcecie wyrzucić. A jeszcze taki mały bonusik to są właśnie te ciapki, również z farby. I jedna ciapka czy dwie, jak widzicie, spływają po naszej paletce, dzięki czemu jest ona bardziej trójwymiarowa. Uważam, że naprawdę wygląda to spoko. Pędzle zaś, a raczej ten szeroki pędzel, który widzicie na dole, będzie nam robił za miejsce, gdzie możecie wpisać swoje imię i nazwisko. Tutaj mamy trzy grubości pędzli, ten najgrubszy właśnie będzie tym miejscem na wpisanie swoich danych, a te dwa po lewej i prawej stronie pełnią taką typowo ozdobną funkcję. Mimo to jest to również fajne urozmaicenie naszej okładki. Podobny pomysł zresztą mogliście u mnie zobaczyć w odcinku, jak pokazuję Wam, jak prowadzić swój zeszyt A pięć. Bodajże to było w części drugiej. Jak coś, to mi przypomnijcie. Nie zapomnijcie również użyć, jeśli macie pod ręką białego żelopisu, żeby nadać temu wszystkiemu ponownie trójwymiarowości, żeby farby wydawały się bardziej mokre, a żeby również nasze pędzelki miały zapisane odpowiedniej grubości. Uważam, że takie detale są naprawdę bardzo fajne i robią robotę. No a moje pędzelki akurat pokolorowałam kredkami, jednak się zdecydowałam, że będzie to wyglądać bardziej naturalnie i fajnie się komponować z samą paletką, która jest częścią główną tej strony tytułowej. I gotowe! Bardzo się cieszę, że byliście dzisiaj tutaj ze mną. Mam nadzieję, że moje pomysły Wam się przydadzą. Jak zwykle zachęcam do udostępniania Waszych prac, a my widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie mnie zaobserwować. Pa, pa!